Jak nazywa się składnik odżywczy zawarty głównie w ryżu, pieczywie i makaronie, który dostarcza organizmowi energii? Węglowodany. Które miejsce uchodzi za pierwsze demokratyczne państwo w dziejach świata? Starożytne Ateny. Jakie to zwierzę zamieszkujące Andy w Ameryce Południowej, wykorzystywane do przenoszenia ładunków i plujące na przeciwnika, gdy czuje się zagrożone lub ma zły nastrój? Lama. Jak nazywa się podmiot gospodarczy, który produkuje i dostarcza dobra oraz usługi na rynek? Przedsiębiorstwo. Jak nazywa się kanał w Egipcie, najdłuższy na świecie, łączący Morze Śródziemne z Morzem Czerwonym? Kanał Sueski.